Sesja budżetowa rozpoczęła się od ślubowania nowej radnej Julii Papaj, która zastąpiła Piotra Miedzińskiego. Zbieżność nazwisk nie jest przypadkowa, ponieważ jest mamą Huberta Papaja. Nowa radna zdradziła nam, czym chciałaby się zajmować w Radzie.
Na pewno w oświacie. Na pewno w oświacie, bo to mi jest najbliższe. Tyle lat pracowałam w szkole, także jakoś znam te sprawy szkolno-oświatowe. A poza tym wygląd estetyczny miasta. No, wydało tak, tymi właśnie dwoma sprawami.
Tymi sprawami chciałaby się pani zająć.
Jestem przekonany, że podoła obowiązkom, podoła zadaniom, ale każdy z nas się na początku też uczy, także z biegiem upływu czasu będzie nam się na pewno dobrze współpracowało. Mamy z sobą bardzo dobry kontakt.
Później radni pochylili się nad projektem budżetu na 2020 rok.
Jest to budżet rekordowy chociażby z tego względu, że mamy największe dochody w przeciągu tych wszystkich budżetów, które do tej pory były. To jest ponad 517 milionów złotych, a wydatki będziemy mieli w granicach 545 milionów złotych. Deficyt budżetowy to będzie około 28 milionów złotych, a w sumie zadłużenie miasta na koniec roku 2020 to będzie około 181 milionów złotych. Zmniejszy się w stosunku do zadłużenia na koniec roku 2019. Tu mieli, kończąc 2019 mieliśmy ponad 41%, tu będziemy mieli w granicach około 35% w stosunku do dochodów ogółem miasta.
W projekcie budżetu na 2020 rok znalazło się kilka inwestycji. Między innymi przebudowa Alei Wojska Polskiego, rozbudowa specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego przy ulicy Kruszwickiej, czy budowa hali gimnastycznej przy szkole podstawowej nr 8. Oprócz tego znalazły się w nim także pieniądze na walkę z niską emisją czy podwyżki dla pracowników jednostek i instytucji miejskich. Prezydent Jerzy Łużniak nie ukrywał, że w tym roku przy konstruowaniu budżetu trzeba było zmierzyć się z problemem braku znacznej części dochodów przez wprowadzone ulgi podatkowe.
To my ponad 50% finansujemy właśnie te wszystkie ulgi i liczymy, że to jest w granicach około 15 milionów, do 15 milionów złotych. Bardzo dobrze, że to się dzieje, że obniża się skalę podatkową. Bardzo dobrze, że się zwalnia młodych ludzi. Tylko dlaczego kosztem samorządów?
A co o projekcie budżetu na 2020 rok myśli opozycja?
Jeśli zadecydowaliśmy, czy będziemy przeciw, czy się wstrzymamy, albowiem ten budżet w dużym stopniu jest powtórzeniem budżetu z 2019 roku. Wiele zadań przeszło na obecny rok, nie zostało zrealizowane, nawet nie zostały niektóre przetargi rozstrzygnięte. Nie ma pieniędzy na walkę ze smogiem w przypadku mieszkań komunalnych, na wymianę tych starych kopciuchów. Inwestycje są o połowę prawie mniejsze niż w 2019 roku. Jest wiele innych rzeczy, których zabrakło w tym budżecie.
W pierwszej kolejności chcemy się dowiedzieć, w jaki sposób pan prezydent, władze miasta zamierzają uzasadnić ten projekt budżetu.
No i zobaczymy, mamy szereg pytań, chcemy też dowiedzieć się, w jaki sposób pan prezydent chce zrealizować swoje noworoczne zapowiedzi, że jest otwarty na rozmowę, że przede wszystkim mamy rozmawiać, więc ja zakładam, że ta sesja budżetowa to jest przestrzeń do rozmowy. Trochę wąska, bo ograniczona czasowo do dzisiejszego dnia.
Jutro powiemy o wyniku głosowania.